Dobra, robi się za oknem ciepło i tu na skraju gaju trzeba się przymierzyć do nasadzeń. Więc jak to wiosną, do ziemi siać jeszcze się nie da. Znaczy nie wszystko, czosnek już można śmiało do ziemi posadzić, co już zresztą zrobiliśmy z częścią. Ale druga część jest tu i przyszły zakupy. Zakupy tego, co będziemy siali. Będziemy siali oczywiście do doniczek na parapety, bo póki co nie mamy szklarni. Ale przede mną dwie paki do rozpakowania, po to, żeby zobaczyć, <laughs> żeby Wam pokazać, co tak naprawdę kupiliśmy i co będziemy siali. Zacznijmy od tej wielkiej paki. Ona trochę przyszła wcześniej, ale mamy tutaj fantastyczne rzeczy. Takie wielgaśne główki czosnku. Widać do kamery, pokażę też tu do tej bliższej. Jedna i druga. I druga. Olbrzymy. Właściwie to są chyba ząbki, nawet nie główki. To jest czosnek, oczywiście to nie jest czosnek spożywczy, tylko czosnek ozdobny. Te dwie główki, tutaj jest nazwa. Jedna cebulka to Ambasador, czyli to są czosnki olbrzymie ozdobne z takimi wielkimi kwiatami. To jest Ambasador, a ta druga, niestety nie mam torebki, ale ta druga, jak pamiętam, Universe. Więc one też pójdą od razu do wsadzenia. Patrzę, czy tu są, to można obrać z tej skórki, ale patrzę, widzę, że to jest główka taka niepodzielna, czyli to wygląda jak jeden wielki ząbek do wsadzenia i to też wygląda jak jedna wielka główka, jeden wielki ząbek do wsadzenia. To są cząstki ozdobne, które będziemy sadzić. One nie będą do spożycia, tylko będą do podziwiania. Tutaj jedziemy dalej. Nakupiłem tego czosnku, ja uwielbiam czosnek, więc dlatego tego czosnku nakupiłem od diabła. Tu są jeszcze trzy. Dobra, pusto. Tu są jeszcze trzy czosnki dodatkowe. Jeden czosnek, jeden to jest harnaś, to jest pewnie, zaraz zobaczymy, tam jest jakaś kartka. Tak jest, to jest harnaś. Czyli mamy tutaj kilka, pewnie z pół kilo główek harnasia na rozbicie na ząbki. On już jak widać, jak rośnie, niektóre ząbki już rosną, więc trzeba go szybko sadzić, więc mamy pół kilo harnasia. Mamy też drugie pół kilo, to jest pewnie lubasza. Nie, to jest arkus, też czosnek. One są i zimowe, i wiosenne, będziemy nasadzać w lutym, więc między zimą a wiosną. Spodziewam się, że wielkie nie urosną już, ale to jest też do poząbkowania arkus. I trzecie, tradycyjna lubasza, ona jak widać już Chyba Lubasza. Nie pamiętam dokładnie, ale już nie zobaczę, ale kupowałem to chyba Lubaszę. Jak widać, już ząbki rosną, już są zielone, już pokiełkowały, więc też już są właściwie do nasadzenia. Tyle mamy o czosnkach. Tutaj jest cały kilogram, nie wiem, będziemy mieli wielką plantację czosnku, ale ja uwielbiam czosnek specjalnie kiszony, ale o tym kiedyś opowiem. No i druga paka, to sobie na razie tutaj odsuniemy na bok te trochę śmiecia. I druga paka, która przyszła, tutaj już są zwykłe nasionka. Trzeba się do tego jakoś dobrać, ale żeby torebek nie porozrywać. Tutaj żona zakupiła mnóstwo ciekawych rzeczy, bo też skoro się już ma hektary, o jasny gwint, ile tego? Sporo się ma hektary, to sobie zostawimy na razie. No i co my tu mamy po kolei? Po kolei będziemy sprawdzać i odkładać. Kapustowate. Kapusta chińska, to chyba fenkuł. Tu mamy fenkuła. Tu mamy, wygląda na to jak kapustę chińską, kapustę pekińską. Tu mamy zwykłą kapustę ozdobną odmiany Vertus. Tu mamy kapustę czerwoną Koda. Kamienną głowę, kolejna kapusta. To pak choi czy joy choi, nie wiem czemu, ale to też przed nami studia <laughs> dopiero do zrobienia nad tymi wszystkimi rzeczami. Mamy kalafiora. Z tych kapustowatych, jasny gwint, ile ty żona tego kupiłaś? Z tych kapustowatych jeszcze poszukamy. A, mamy jeszcze kolejnego kalafiora, limbę. Mamy, co my tu mamy? Mamy jeszcze, to akurat sałata lodowa, super sprawa, krucha. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, to chyba z tych kapustowatych tyle. Odłożymy sobie, co ja tu wywalę. O, żeby nam to nie bruździło. Dobra, to odłożymy sobie kapustowate tutaj. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Jakieś pietruszki, ołomuńska, marchewka, kapitalna paloma marchewka, super sprawa, taka fioletowa. Zwykłe marchewki oczywiście, bez zwykłej marchewki też się nic nie obędzie. Co rzodkiewki to potem. No nie, tu mamy o zwykłą rzodkiewkę długą.
Rzodkiewkę, właściwie rzepę białą. Mamy kalarepę, to też jakieś rzodkowiate. Tu mamy koper, tu mamy koperek, tu mamy pewnie pora. Mamy... Cholera, co to jest? To też rzodkiew, tak jest, to też rzodkiewka. Tu cebula, a tu jeszcze się jakieś kapustowate trafiło, sałata chyba, albo nie, to będzie jarmuż. Tak jest. To też do kapustowatych. Tutaj też kolejny, a tu pietruszka, proszę bardzo, marchew, pietruszka. Tu też kolejna pietruszka. Oj, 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 ile tego. Tu jeszcze mamy kolejny jarmuż, też do sałatowatych. Zaczynają się pomidorki. Oczywiście rzodkiewka, kolejna kapusta, sałata właściwie do kapustowatych. To będzie szczypior. Szczypiorek, nasionka szczypiorku, cebulę, pory, koperki, ogórki. O jasny gwint, będzie co robić. Kolejna sałata, sałata lento, pomidorki, a wiśniówki, takie koktajlówki. Tu sercowe, gruntowe, malinówki, nie sercowe, tylko malinowe. Kapitalne te pomidory są. Tu skorzonera chyba. Jak widzę, tak jest. Kalarepa, albo gdzie? Seler, nie kalarepa. <laughs> To widzicie, seler. To też jakieś rzodkowate. Ogóry. Ogórek jeden rodzaj. O, tu znowu szczypiorek. Cebulka, to już było. Ogórek. Ogórek sałatkowy, ogórek te uwielbiam, są takie fajne, kruche, świetnie nadają się do kiszonych. Tutaj też ogórki świetnie nadające się do kiszonych. Mamy kolejne jeszcze rzodkiewki, gdzieś tu były. Mamy kolejne żółte pomidorki koktajlowe, jak sądzę. Moje ulubione żony. Kolejne czerwone bawole serce. Ta kapitalna sprawa. Bawole serce to jest po prostu rewelacja. Idziemy dalej. Buraki. Uwielbiam buraki. Zarówno liście, jak i zwykłe kiszone buraki. Fantastyczna sprawa. To jest też rzecz, którą uwielbiamy. I druga odmiana, buraki ćwikłowe. To też jest ćwikłowy, tylko okrągły. Ten jest taki podłużny. Kolejne ogóreczki. A nie, to akurat cukinia, a nie ogórek. No widzicie, to też ogórkowate. Tu jakiś por chyba znowu. To tutaj, gdzie mamy pory. A, są fajne rzeczy jeszcze.
To chyba tykwa. Dynia. Jedna dynia. Tu mamy cebulę, szalotkę. Mamy znów jakiś jarmuż chyba. Tak jest, jarmuż czerwony, kapitalna sprawa. Uwielbiam jarmuż, w ogóle mogę się nim zajadać, z jabłkiem zrobiony. Tu jest dynia. Dyniowate gdzieś położymy sobie gdzieś z boku. A, tu jest jeszcze, proszę, te brukselka, znów kapusty. Nie wiem, czy by te 3 hektary nam na to starczą. Tu mamy fasolnik chiński. Fasolnik chiński, żona coś wymyśliła, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale jakieś fasolowate. No, tu bób, kapitalna sprawa, uwielbiam bób, co prawda za niego trzeba dbać, bo jego szkodniki i mszyce włażą, ale to nic. Tu mamy znowu cebulę białą. Mamy jeszcze jakiś groszek, znaczy fasolę konkretnie i mamy chyba jeszcze jedną fasolę, różne odmiany, także jak widać żona pokupiła tego całkiem zacnie, tak? Ja jestem miłośnikiem czosnku, z tych rzeczy fajnych mamy, ja też uwielbiam wszystkie kapustowate, jestem wielkim zwolennikiem tego, więc na pewno w rozsady pójdzie to. Nie wiem, czy pójdzie wszystko, ale pewnie wszystkiego troszkę posadzimy. I będziemy to siać, właściwie posadzimy. Będziemy to siać na skrzynkach i zostawić na parapecie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jest tego całkiem sporo, więc roboty przy tym będzie. Pomidory to nie wiem, czy już będziemy. Znaczy rzodkiew to tak, rzodkiew od razu pójdzie też do wysiewu. A tu się kalarepa trafiła, ale to też rzodkiew. Rzodkiew pójdzie do wysiewu znów na parapety, ale prawdopodobnie, ponieważ trochę tego mamy, to zaryzykujemy też. Normalnie spróbujemy to wysiać do gruntu. Temperatury są takie, że wygląda na to, że już mrozów nie będzie. Rzodkiew lubi zimno. Dzień jest już w miarę długi i słoneczny. Zobaczymy, co nam z tej rzodkwi wyjdzie. Poeksperymentujemy. Trochę mamy grunt, mamy ziemię, możemy sobie dowolnie eksperymentować, więc część rzodkwi pójdzie na pewno w rozsady na parapet, a część rzodkwi pójdzie do ziemi. Pomidorki, bawole serce, no tu oczywiście pójdą do rozsad, będziemy sobie je w domu ciepłym hodować. Na już dom mamy bardzo jasny, więc nie powinny się za bardzo powyciągać, a myślę, że już w połowie marca albo pod koniec marca na pewno pójdą do gruntu. Szklarni nie mamy, nie mamy żadnego foliaka, to jest na razie nasz problem. Fasola prawdopodobnie zostanie jeszcze, bo to pewnie jeszcze trochę na fasolę za wcześnie. Buraki, zobaczymy, jeszcze się zastanowimy. Ogórki, cebula. Cebula prawdopodobnie pójdzie, znów zaryzykujemy trochę rozsad, trochę do gruntu, a resztę to jeszcze nie wiem. Przyjdzie czas na zastanawianie się, jak widać. <laughs> <laughs> miastowi na wsi. Jak widać, kupiliśmy tego od diabła. No ale mamy ten luksus, że możemy sobie na to pozwolić, bo na 3 hektarach ziemi, właściwie na hektarach tego sadzić nie będziemy, bo na razie to zrobiliśmy sobie taki 10-arowy ogródek. Ale to jest i tak tyle, że zupełnie wystarczy. Na pewno do ziemi pójdzie cały czosnek, na pewno część z tego w ramach eksperymentów. Kiedy to sadzić, można znaleźć w internecie bardzo dużo, ale ogólnie rzecz biorąc, to zawsze na opakowaniu jest tutaj napisane, o, tak jak tutaj na przykład maj, sierpień, jak to fasola wysiewamy do gruntu, tak? Na każdym opakowaniu, które kupicie, znajdziecie mniej więcej daty wysiewu, tak? Marzec, kwiecień, na przykład rzodkiewka. Ale w tej chwili mamy luty jak marzec, luty jak kwiecień, więc powinno być wszystko ok. Jak nie wiem, gdzie sadzić, gdzie siać i kiedy, no to właśnie spoglądam sobie na drugą stronę i tutaj mam wszystkie informacje do kiedy, na przykład maj, na jaką głębokość, w jakim rozstawie. Wszystkie te opakowania mają pewną instrukcję obsługi po drugiej stronie. A jak tego braknie, no to trudno, to zawsze możecie się posiłkować internetem. My też jesteśmy początkującymi <laughs> rolnikami, początkującymi działkowiczami, więc będziemy teraz mnóstwo eksperymentować. Oczywiście będziemy się uczyć na własnych błędach, będziemy się też nauczyć na cudzych błędach, na tym, kogo podpatrujemy w internecie, bo też się uczymy. Ale to, co najważniejsze, to chcę pokazać, że nie od razu rosną piękne, wypielęgnowane, wielkie grządki, że o to trzeba podbać. Będziemy pokazywali absolutnie wszystko od momentu wysiewania, poprzez wzrosty, poprzez wszystkie szkodniki, które się na pewno pojawią, jak będziemy z tymi szkodnikami walczyć, bo będziemy walczyć bez chemii, czyli metodami naturalnymi. Całość ma być upraw permakulturowych, więc będzie bez chemii, bez nawozów, poza nawozami organicznymi, czyli poza obornikiem, jakimś obornikiem kąskim, czy poza kompostem, który sobie sami zrobimy, czy to z odpadków kuchennych, czy to z gałęzi, czy to ze słomy, czy to no, oczywiście ze wszystkiego tego, co kury nie zjedzą. Więc będziemy wam pokazywali dokładnie, jak to rośnie, ale tak, żeby mieć realny przegląd, jak to wygląda. Nie taki wychuchany, wydmuchany, jak na filmach, że wszystko, że chłop leży i samo mu rośnie, otóż nie rośnie. Czasem rośnie, ale to zobaczymy. To wszystko po kolei, powoli będziemy siać, a niebawem pokażę, w czym będziemy siać, bo w ramach permakultury i w ramach pewnego szacunku dla przyrody, właściwie dużego szacunku dla przyrody, chcemy unikać jak różnej maści jednorazowych plastików, bo plastik jest dobry, kiedy to jest dobry plastik. I taki dobry plastiku będziemy używać, a ogólnie rzecz biorąc będziemy też używać wszystkiego, co mamy pod ręką, wszystkiego, co zazwyczaj ląduje na śmietniku, ale my będziemy tego używać do wysiewów. To było na tyle.
Jak chcesz, to dalej oglądaj, daj lajka albo zasubskrybuj, będziesz widzieć więcej, będzie <laughs> można, będziesz mógł, będziesz mogła oglądać nasze postępy rolniczo-ogrodnicze, tak żeby faktycznie można było od samego początku dokładnie śledzić, co nam się udaje, co nam się nie udaje, bo nie będziemy nic ściemniać. Czyli jeśli chcesz takiego prawdziwego rolnictwa i ogrodnictwa, to to jest właśnie kanał do Ciebie. Na razie to tyle. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.